Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ciepło w kolejnym filmiku i dzisiaj filmik y, ubraniowy. Przybyło w mojej szafie troszeczkę ubrań, nowych rzeczy. Ja z przyjemnością y, je pokażę, y, z przyjemnością o nich powiem. Filmik powstał we współpracy z marką Mormois. Ja tę współpracę bardzo chętnie zawsze przyjmuję, ponieważ te ubrania są w mojej szafie już od kilku lat i nie miałam jeszcze żadnej rzeczy, o której bym mogła powiedzieć, że to był niewypał. Także zdecydowanie tutaj są to rzeczy, które z przyjemnością gromadzę, tworząc sobie taką, taką szafę na lata. Ja cenię Mormois za jakość, ale także za, za kroje i za materiały, które są fantastyczne, a już w ogóle uważam, że oni są prawdziwymi mistrzami, jeżeli chodzi o swetry i jeżeli chodzi o sukienki. Letnie sukienki to jest też y, y, po prostu wyższa szkoła jazdy, no a swetry to chyba jeszcze przebijają te sukienki. Tak. Mówiliśmy właśnie ostatnio y, y, na kanale przy, przy okazji poprzedniego vlogu y, o tym, że tworzymy sobie, tworzę sobie taką, taką szafę, y, nie wiem czy kapsułową, natomiast myślę, że bardzo mocno zaplanowaną. I rzeczywiście, niezależnie od tego, czy sama kupuję ubrania, czy też mogę sobie wybrać z propozycji jakiejś firmy, to ja to robię bardzo świadomie. Nie bazuję na tym, że biorę wszystko to, co jest najdroższe i na przykład dzięki temu zyskam więcej, ale myślę, co rzeczywiście najbardziej w tym momencie z tej oferty chciałabym brać. I to jest, wiecie, też dlatego Wam o tym mówię, że zdaję sobie sprawę, że, że współpracę to tak raczej nie każda z nas ma, ale tak samo jak kupujemy jakieś ubrania, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście kupujemy to ubranie dlatego, że to jest okazja cenowa i na przykład jest minus pięćdziesiąt procent i dlatego też kupujemy rzecz, którą wcześniej by nas nie było stać, czy też to jest rzecz, która przyda nam się w naszej garderobie i której faktycznie skorzystamy, bo moim zdaniem warto wydawać na te ubrania, które będziemy nosiły często. Nie warto wydawać na rzeczy jednorazowe, które będziemy trzymały tylko w szafie, a nie będziemy ich z różnych powodów nosić. I właśnie dlatego też przy okazji pokazuję Wam pierwszą rzecz, chociaż na sobie mam też przepiękny sweter, a, ale pokazuję Wam rękawiczki, że mogłam sobie zamiast tych rękawiczek wybrać na przykład kolejny sweter. Różnica cenowa jest kolosalna, natomiast ja potrzebuję właśnie tych rękawiczek. Dostałam w tamtym roku przepiękny komplecik, gdzie były rękawiczki, szalik i czapka od Mormois. Zgubiłam niestety jedną z rękawiczek i tak myślałam, że, że kupię, korzystając z własnego kodu rabatowego, ale potem zaczęłam nosić już inne rękawiczki, natomiast teraz potrzebuję dwóch, tak, tak dwóch par na, na zmianę, jak tam gdzieś na śniegu jedne mi się e, zniszczą, zmoczą, zamoczą, potrzebuję drugich i dokładnie chciałam te same, które miałam, ponieważ one są w komplecie z szalikiem, który jest bardzo fajny, i czapką, która jest rewelacyjna. To jest, dziewczyny, zerknijcie też na stronę sobie, bo tam są, ja Wam dam oczywiście pod filmikiem linki, ale też zobaczcie sobie między innymi właśnie czapkę w takim kolorze, która jest świetna, ponieważ ona jest lekka jak chmurka, ona kompletnie nie podrażnia czoła i ona kompletnie nie tłamsi włosów, czyli nie czujemy jej na głowie po prostu i nasza fryzura przed i po wygląda bardzo podobnie, także też warto. No i co o tych rękawiczkach można powiedzieć? One są przepiękne, są um, urocze, są bardzo mięciutkie, są bardzo milutkie, można sobie tutaj um, nosić je, tak, natomiast ja też, myśl, ja też nosiłam, jak było bardzo zimno, po prostu zwiniętą pięść jeszcze dodatkowo i przy minus piętnastu do dwudziestu stopniach te rękawiczki dawały też rady. No i od razu, jak już siedzę w tym swetrze, to nie mogę o nim nie powiedzieć. To jest sweter, który ja już mam, ale w innym kolorze. Mam w takim kolorze beżowym, takim beżowym, powiedziałabym neutralnym. I y, zamówiłam dlatego kolor inny, teraz taką piękną czekoladę, którą będę miała do czego nosić, bo też tych czekoladowych ubrań troszkę w mojej szafie teraz przybyło. Y, dlatego, że to jest sweter do zadań specjalnych. Wyobraźcie sobie, że jak były te mrozy takie we Wrocławiu, też tutaj było y, kilkanaście stopni mrozu, czasami wiatr czy silny wiał, to ja nosiłam ten właśnie sweter, tylko ten innym kolorze, na gołe ciało, na to kurtka puchówka i było mi cieplutko. To jest sweter, którym po pierwsze nie, nie zmarzniecie, a po drugie się nie spocicie, co jest też bardzo ważne, no nie tylko tak w ogóle, ale też na, na mrozie, tak, żeby nie owiało spoconego ciała. Nie wiem, jak to się dzieje, znaczy wiem, że to są te, te właściwości tej materiału, który on jest zrobiony, ale on jest niesamowicie ciepły, miękki, przewiewny, e, otulający i w ogóle rewelacja. Jeśli chodzi o skład, ja tylko sobie zerknę, bo metkę zostawiłam. Aha, to też jest ważne, że wszystkie te swetry można y, prać. One się w ogóle, te wszystkie ubrania można prać, łącznie z płaszczem, który Wam za chwileczkę pokażę. Nie musimy nosić ich do prania chemicznego, ale właśnie można prać w domu. I tutaj mamy, um, tak, dziewięćdziesiąt procent żywa wełna z merynosa i dziesięć procent kaszmir. Także rekomendacja jest tutaj, myślę, że moja pełna. Zerknijcie przy okazji właśnie w podglądzie, jak, jak on wygląda. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że te ubrania jeszcze na żywo wyglądają po prostu lepiej. Także bardzo, bardzo polecam. Jeśli chodzi o, o Mormois, to trwają teraz wyprzedaże. Te wyprzedaże już obniżyły ceny ubrań.
A jeszcze dodatkowo na kod, który w tym momencie widzicie i który też będzie pod filmikiem, w opisie filmiku, będziecie miały jeszcze dodatkowe osiem procent jakby dołącza, kodu, który się dołącza, łączy się właśnie z tymi takimi cenami wyprzedażowymi, promocyjnymi. Także no, przy tych cenach osiem procent, dziesięć procent, piętnaście procent to jest już taka rzecz zauważalna. Także jeżeli macie ochotę, to bardzo Was tam zachęcam. A ja pokazuję ubrania w kolorze, który ja wybrałam, ale też tutaj chciałam tylko powiedzieć, że są też inne piękne kolory. Jest ten taki beż, neutralny beż, który ja, ja mam z tego swetra. Jest przepiękna, ale to naprawdę przepiękna szarość. Ja tak siedziałam, patrzyłam właśnie szary albo taki. No tutaj nie, nie, nie wiedziałam, w końcu wybrałam właśnie w tym, tym kolorze, ale szarość jest też prześliczna. Także zobaczcie, zerknijcie i wybierzcie dla siebie, jeżeli macie ochotę, rozmiar. A właśnie jeżeli chodzi o rozmiary, to ja mam najczęściej M na L i też te swetry są w rozmiarze M na L. To właśnie to jest chyba, to jest L-ka. To jest L-ka, bo chyba nie było M-ki. Zaraz sprawdzę i Wam powiem. Albo napiszę po prostu Wam pod, pod filmem w tym miejscu. I kolejna rzecz. I znów sweter. Przepiękny sweter z tym samym składem. Jeszcze, jeszcze sprawdzę, ale tak mi się wydaje, że to jest dokładnie ten sam skład. Tak, dziewięćdziesiąt procent żywa wełna z merynosa, dziesięć procent kaszmir. Prać ręcznie z podobnymi kolorami w temperaturze trzydzieści stopni, czyli też, no to też jest ważne, prawda, że jeżeli już inwestujemy w jakieś ubranie, to żeby ono było też łatwe do takiego zaopiekowania się nim. Miękki, ciepły, wydaje mi się, że też bardzo dobrze wygląda, no zwłaszcza teraz zimą, wiosną, ale też jesienią na przykład do, do czego? Do, do, do jeansów, do ciemnych spodni, do szarych spodni, do beżowych spodni, do spódnic, do spódnicy kwiatki. Mają taką piękną spódnicę kwiatki też na, na Mormoi i wygląda naprawdę ten zestaw świetnie. Ja już w tym kolorze mam jeden sweter, jest bardzo twarzowy, bardzo miły, także tutaj przybył następny i ten sweter ma rozmiar M, czyli już wiem, że ten sweter będzie miał rozmiar L, bo no właśnie wzięłam trochę większy, ale mam też poprzedni w rozmiarze M. Ja noszę rozmiar czterdzieści czterdzieści dwa, tak żebyście sobie tutaj mniej więcej zobaczyły. Na stronie Mormoi ubrania macie od X S do X L. Ta X L-ka, bo o to też czasami pytacie, jakie te rozmiary są i też piszecie na przykład, że one są niewielkie, no to ja myślę, że X L-ka to na czterdzieści dwa, czterdzieści cztery i nawet czterdzieści sześć spokojnie się nada, a czterdzieści osiem może spróbować swetry w tym rozmiarze, bo ja na przykład mam niektóre swetry noszę S na M nawet, także tutaj, gdzie, gdzie normalnie najczęściej noszę M-ki. Także y, y, ta, takie te, te rozmiary są. Rzeczy są oversize'owe, ale one nie są takie ogromne.
To też myślę, że, że jest dobre, jeżeli chodzi o kupno takich w celu zrobienia z takiego ponadczasowego zestawu ubrań, ponieważ one nie będą hiper, super modne, ale one będą w dobrym guście. One będą takie, wiecie, akurat takie właśnie, że, że, że będą dobrze wyglądały i wtedy, kiedy moda będzie na bardzo oversize'owe rzeczy, ale też będą wyglądały dobrze, jeżeli na przykład doczekamy się znów powrotu tej mody z lat dwutysięcznych i krótkich, obcisłych ubrań e, odsłaniających brzuch, także my i tak będziemy chyba paradowały w tego typu rzeczach. Rozładowała mi się bateria, także musiałam sobie przegrać poprzednią część, ale nie szkodzi, idziemy już dalej. I dalej, proszę bardzo, jaka przepiękna bluzka, koszula. E, Takiej bluzki szukałam na wyprzedaży w tym roku, nigdzie nie znalazłam i bardzo fajnie, że właśnie e, w tym momencie ona do mnie przyszła. Zobaczcie, jakie ładne detale wykończenia. Z tyłu jest taki karczek e, plisa. Um, tutaj też takie delikatne marszczenie. No i przede wszystkim to jest wiskoza, a ja wiskozę z Mormuła bardzo lubię. Oni mają dwa rodzaje takiej wiskozy, albo taka jak tutaj gładka, taka z jedwabistym, delikatnym połyskiem, albo też taka jakby mm, lekko gofrowana, trudno powiedzieć, taką ma strukturę i jedna i druga jest po prostu fantastyczna. I to jest piękna, lejąca się, taka wiecie, konkretna koszula. To jest chyba sto procent wiskoza, bez żadnej domieszki, ale też zerknę, bo metki zostawiam. To jest jeszcze lepiej, bo dziewięćdziesiąt siedem procent wiskozy, trzy procent elastan, także myślę, że będzie się ładnie układało na przebitce. Widzicie, jak na mnie to wygląda. Rozmiar to L, jest ona odrobineczkę większa i znowu też jest ona w różnych kolorach, występuje w różnych kolorach. Nie powiedziałam przy swetrze, że oprócz koloru czerwonego jest też kolor szary i jest też kolor kremowy, także też warto zobaczyć jeden, drugi, trzeci. A tutaj mamy także koszulę chyba w kolorze takim ciemno-szarym, też bardzo ładna. Biała nie jestem pewna, czy jest. No, w każdym razie na pewno ym, ym, na stronie to wszystko będzie pokazane. No i co tu można powiedzieć o koszuli? Ma to wszystko, czego ja od koszuli wymagam, czyli prosty, klasyczny krój, taki, który będzie modny i teraz, i za pięć, i za dziesięć, i za dwadzieścia lat. Jest ona gładka, nie ma żadnych wzorów, co też ułatwi nam, myślę, ułatwi mi ubranie jej, do, do, założenie jej do różnych ubrań, także kiedy dół jest na przykład wzorzysty, do spódnic różnego rodzaju. Myślę, że też nadaje się fajnie jako taka narzutka, na przykład na bluzkę na ramionczkach i na spódnicę, dodająca troszkę koloru. Jest, ma ona idealną długość do tego, żeby nosić ją tak wypuszczoną, ale żeby też nosić ją do środka, także przepięknie. Tutaj właśnie dotykam dłonią tego materiału, ten materiał jest taki jeszcze cudownie chłodzący, także Super, piękna, piękna rzecz w mojej szafie, aczkolwiek y, chyba nie jest to przebój, bo przebój Wam pokażę za chwileczkę. I tutaj jest ten mój przebój zdecydowanie tego zamówienia. Co ciekawe, ja go oglądałam prezentowanego przez różne piękne dziewczyny, różnego wzrostu, w różnym wieku, różnej figury i tak dalej. I na każdej z nich on wyglądał bardzo dobrze i pięknie, ale on w rzeczywistości wygląda naprawdę lepiej. I ja jestem pewna, że to, co Wy w tym momencie widzicie, to nagranie, gdzie, gdzie próbowałam także nagrać się w tym płaszczu, to ono nie oddaje tego jego piękna. Ponieważ my dość długo już żyjemy na tym świecie i różne tutaj mody już były, to myślę, że powiedzieć Wam, jaki to jest płaszcz, wytłumaczyć Wam, jaki to jest płaszcz, to odwołam się do tego, jakie były modne płaszcze mniej więcej w dziewięćdziesiątym roku, dziewięćdziesiątym piątym roku. One były takie gładkie, jedwabiste w dotyku, troszeczkę przypominało to taki bardzo, ale to bardzo delikatny zamsz. I ja tęskniłam za tymi płaszczami, bo rzeczywiście były one bardzo wygodne, a dla mnie, która potrzebuje miłych materiałów, takiego delikatnego dotyku, to tamte płaszcze to było wspomnienie takie naprawdę bardzo fajne. I tu mamy podobny płaszcz, tylko wtedy, że tam były najczęściej poliestry, a tutaj mamy bardzo fajne składowo, ponieważ podszewka tego płaszcza to jest sto procent wiskoza, a materiał to jest dziewięćdziesiąt cztery rajon i sześć procent recykligowa-, recyklingowany poliester. Odrobineczka dodatku poliestru nie szkodzi, ponieważ on się będzie mniej gniótł, a z kolei wiskozowa podszewka i też ten materiał wierzchni będzie powodował, że ten płaszcz będzie bardzo komfortowy w noszeniu, nie będzie nam w nim ani za gorąco, ani za zimno, także same plusy. Ja szczegół-, specjalnie go nie prasowałam przed założeniem, żebyście zobaczyły też, jak ten płaszcz się gniecie. Dlatego, że ze spódnicą, spodniami czy tam jakimiś bluzkami to to nie ma w ogóle problemu, bo to się migiem prasuje, ale kiedy nosimy płaszcze, to też no nie za każdym razem, przed każdym włożeniem pierzemy i, za, i, i prasujemy. Dlatego też właśnie chciałam, żebyście zobaczyły, jak wygląda ten płaszcz z naturalnych materiałów po przyjściu do mnie w paczce. Ja go po prostu wyjęłam z paczki ym, i założyłam. No w tej chwili powiesiłam już na wieszak, czyli wygląda naprawdę bardzo dobrze. Podobają mi się te pagony. Ja kiedyś miałam taki jako ym, studentka jeszcze właśnie płaszcz z takimi dużymi pagonami. Pamiętam, że wtedy chustę sobie przewlekałam taką przez, przez te pa-, pagony. Miałam taką chustę w kratkę chyba czarno-białą. Zresztą wszyscy te chustki wtedy prawie też nosili. Także świetne te pagony też y, są.
Klapy. Tutaj mamy też taką, taką dodatkową jeszcze narzutkę. Ja to też bardzo lubię, bo tak mi się też wydaje, że one tak estetycznie wyglądają, tak ładnie wyglądają i też mam takie wrażenie, że jeżeli ściśniemy się paskiem, to wtedy ta talia jakoś wygląda też na mniejszą. Płaszcz nie jest płaszczem takim, wiecie, fiubziu. To nie jest jakaś narzutka, to jest naprawdę konkretny kawał płaszcza, ale co jest też ciekawe, on nie jest ciężki. I tak jak widzicie tutaj na zdjęciu, na, znaczy na, na filmiku, można go nosić rozpięty, można go nosić też y, zapięty, a dokładnie mówiąc przywiązany paskiem, ponieważ on tutaj nie ma guzików. Y, na razie chodziłam w nim tylko po domu, właśnie przewiązanym, bo ja najbardziej lubię płaszcze przewiązane paskiem, chociaż takie rozpięte też noszę oczywiście. I, i rozpięty, i zawiązany paskiem był bardzo wygodny. Nic tu się nie, nie rozsupłało, nic tam nie spadało, także myślę, że to będzie mój taki y, przebój. I ja wybrałam sobie płaszcz w kolorze czekolady, bo ja nie mam takiego płaszcza, ale jest przepiękny płaszcz w kolorze takim kamelowym. Ja już mam jeden płaszcz z Massimo Dutti, który też bardzo lubię, właśnie taki beżowy, dlatego pomyślałam sobie, że czekolada to będzie fajna opcja. Jest jeszcze czarny, jeżeli lubicie czarny, jeżeli też po, po, potrzebujecie czasami takiego płaszcza, to też warto tutaj zobaczyć. Mam nadzieję, że ten, ten vlog Wam się spodobał i, i te, te ubrania Wam się spodobały. Ja Ci pokazałam Wam tylko na przebitkach ym, same rzeczy, natomiast na pewno niejednokrotnie pojawią się one jeszcze w moich stylizacjach. Te ubrania z Mormua pasują do siebie, zresztą też ja mam takie wrażenie, że niezależnie od tego, co kupię, czy co dostanę, to fajnie mi się udało stworzyć ym, taką sytuację, gdzie mogę bardzo wiele rzeczy ze sobą też mieszać i chyba też o to, o to chodzi właśnie w tym tej takiej garderobie, którą sobie tworzymy z namysłem na lata, a na pewno Mormua tutaj zdecydowanie ym, daje radę. Ym, Zachęcam do zobaczenia na dole wszystkich informacji, do skorzystania z tej dużej, dużej, fajnej wyprzedaży i być może upolowania czegoś w lepszej cenie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, spotykamy się już w następnym vlogu.